Chłopcy nie byli dogrzani po prostu, roz, rozgrzali się dopiero w pierwszym secie, drugi, trzeci, czwarty set to już była normalna gra, taka jak powinna być. Uważam jedno, że jeszcze nie są w pełni zgrani, jest to po prostu kolektyw, który praktycznie powstał w tym roku w sierpniu. Jest gro zawodników nowych, trochę czasu trzeba, żeby się wszystko zgrało. Uważam, że w następnych meczach będzie lepiej. Siatkówka jest grą zespołową i tu akurat zespół gra. No wiadomo, że wiodącymi zawodnikami to był rozgrywający jest Habel Jakub. No i bardzo dobrze zagrał Sobczak Sebastian. Uważam, że pozostali też spełnili swoje zadanie. Myślę, że, że troszkę czasu potrzeba, żeby to wszystko zaczęło funkcjonować tak jak powinno. Szkoda tego przegranego seta, mówię, no ale to najważniejsze liczy się zwycięstwo, tym bardziej za trzy punkty. No przeciwnik a przeciwnik, no wiadomo, oni pierwszy raz są na tej hali, zawsze bardzo dobrze grali, wypadali w Bochni, bo, bo, bo zawsze ciężkie boje się z nimi toczyło. No. Ale uważam jedno, że mecz poza małymi tam wyjątkami mógł się, uważam, podobać. No. No sezon jest zawsze, no, gra o pierwsze miejsce. Zawsze powtarzam, że wychodzi się na boisko po to, żeby wygrywać każdy mecz. A jeśli wygrywa każdy mecz, no to będzie pierwsze miejsce. Nie obiecuję, że będzie, no ale tak chcemy, powiedzmy sobie, wygrywać jak najwięcej. No, co się da. Chciałoby się, powiedzmy sobie, no jest piękny obiekt, ta hala, na której gramy w tej chwili, żeby, powiedzmy sobie, też prócz piłki ręcznej, może i siatkówka zagościła w Bochni w wyższej lidze aniżeli trzecia.
Trochę mało kibiców dzisiaj było na, na widowni.
Pora może nieodpowiednia, bo <laughs> akurat ten mecz miał być o godzinie osiemnastej, tylko że o godzinie siedemnastej za pół godziny jest finał Mistrzostw Świata i Polska gra z Kanadą i dlatego już przesunęliśmy ten mecz na godzinę trzecią, żeby można byli chłopcy, żeby chłopcy mogli też oglądać mecz. I dlatego no, ładna pogoda jest, więc każdy korzysta raczej z dobrodziejstwa pogody i puszczy tutaj, a nie, nie z kibiców. Może będzie lepiej.
A jak zawodnicy mogą zdopingować kibiców, żeby im kibicowali?
No to <laughs> raczej to już od nich, ich proszę zapytać, nie mnie. Na pewno to jest pierwszy mecz, może mało trochę było reklamy jeszcze tak jak powinno być, ale kibice przyjdą. Myślę, że przyjdą. Jesień, zima, to jest taki okres, kiedy powiem sobie o godzinie tej osiemnastej, siedemnastej w sobotę nie ma co robić, więc trzeba iść na mecz.